Cześć! Zauważyłeś ostatnio, że twoje włosy wypadają, paznokcie się łamią, a skóra jest przesuszona? To może być sygnał, że twój organizm woła o pomoc. Poznaj biotynę, nazywaną też witaminą B siedem lub witaminą H. To prawdziwy sprzymierzeniec w walce o piękne włosy, mocne paznokcie i zdrową skórę. Biotyna jest kluczowa dla naszego organizmu. Pomaga w produkcji keratyny, czyli białka odpowiadającego za kondycję włosów i paznokci. Kiedy brakuje nam biotyny, możemy zauważyć nie tylko problemy z włosami czy paznokciami, ale też uczucie ciągłego zmęczenia, bóle mięśni, a nawet obniżenie nastroju. Na szczęście możemy temu zaradzić. Regularne przyjmowanie biotyny może znacząco poprawić kondycję Twoich włosów, wzmocnić paznokcie i poprawić wygląd skóry. Co więcej, biotyna wspiera nasz metabolizm i pomaga utrzymać prawidłowy poziom cukru we krwi. Dla osoby dorosłej zaleca się około trzydziestu mikrogramów biotyny dziennie. Pamiętaj jednak, że przed rozpoczęciem suplementacji warto skonsultować się z lekarzem, który dobierze odpowiednią dawkę do Twoich potrzeb. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o biotynie, zostaw łapkę w górę i koniecznie zapisz się na mój kanał. W opisie znajdziesz więcej przydatnych informacji. Do zobaczenia w kolejnym filmie.